Adam znalazł swoje źródło.
Tak. Proszę.
Z tej góry też słychać.
No i vice versa. Proszę Ciebie. Nawet lepiej słychać, bo tu akurat ja nie wiem, czy słyszysz z piłami, motorowimi działają, no ale jakoś sobie tu poradzimy. Fajnie, dzięki za zgłoszenie. Pierwsza tutaj łączność, no próbuję dalej, a później na krótko. Także miłego dnia i do kolejnych, bo dzisiaj jeszcze na pewno jedna, a może i dwie górki.
Piątka i siódemka.
No 5-9, 5-9 dla Ciebie, bez problemu.
Dzięki, do usłyszenia.
Trzymaj się do kolejnych. Tutaj Stefan Quebec
8 Barbara Wanda Maria.
SQ8, Barbara Wanda Maria, witam serdecznie, 5-9 do Ciebie, szczyt Borówkowa, Stefan Paweł przez Stefan Wanda 003. Proszę, co dla mnie?
Dla ciebie 5-9, 5-9, ale w dużych trzaskach. A jaki raport dla mnie?
5-9, 5-9, piątka, dziewiątka, bez problemu, bardzo ładnie to idzie.
Okej, okej, dzięki. Duże trzaski. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za aktywację szczytu i do usłyszenia. Stefan Quebec 1, Grażyna Paweł Roman przez Portable. Stefan Quebec 8, Barbara Wanda Maria. Cześć, cześć.
Dzięki, hej, hej, do usłyszenia. Tutaj Stefan Quebec 1, Gustaw Paweł Roman przez Paweł, Sierra Quebec 1, Golf Papa Romeo Portable, CQ SOTA. Summit to summit, summit to summit, please.
Sierra 5 7 Sierra. Juliet Mike Bravo Portable. Delta Golf 0, Juliet Mike Bravo Portable. Summit to summit, QSL.
Delta Golf 0, Juliet Mike Bravo, Portable, ok. Fia und 5 und 7, 5 und 7 für dich, 5 und 7, ok?
QSL, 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 5 und 3, 5, 3, 5, 3, 9, 3, Delta Mike, Bravo Mike, 135. Delta Mike, Bravo Mike, 135. Many thanks for Summit to Summit.
Ja, danke, danke. My SOTA reference is Sierra Papa stroke Sierra Whiskey 0 003, 003. Sierra Papa Strich Sierra Whiskey 003, ok?
Good day, 73, good luck.
Danke, 73, auf Wiederhören.
Cześć, tutaj Stefan Quebec 9, Olga Zygmunt Maria, witam ponownie. Dla Ciebie 4-2, 4-2 spod Krakowa. Mikrofon do Ciebie.
Okej, dzięki, 5-9, 5-9, 5-9, piątka, dziewiątka dla Ciebie, ok? No pewnie.
Okej, dzięki za 5-9, udanej aktywacji 7-3.
Dzięki, trzymaj się, tu Stefan.
Stefan Quebec 9, Wanda Olga.
SQ9 Cezary Wanda Olga, witaj. Słuchaj, czwórka, piątka, szóstka, 5-6, 5-6 dla Ciebie, ok?
4, 4,
Dzięki, trzymaj się, do usłyszenia. Oscar Echo, Oscar Echo, please repeat your call, please repeat your call.
Oscar Echo 9, Tango Kilo Hotel Portable. Oscar Echo 9, Tango Kilo Hotel Portable, over.
Okay, Oscar Echo 9 Tango Kilo Hotel Portable. 4x5, 4x5, okay, for you.
Thank you for 4x5, you are 4x4, 4x4, 4x4. Oscar Echo, Victor Bravo, 493. Oscar Echo, Victor Bravo, 493, over.
Okay, Roger, Roger, 100% copy. My SOTA reference is Sierra Papa stroke Sierra Whiskey 003. Sierra Papa stroke Sierra Whiskey 003, okay?
QSL, QSL, the signal that's better now. It's better now, 100% copy. Enjoy your activation. Have a good weekend. 73, bye bye.
Thank you, 73, good SOTA.
Tęskne spojrzenie na studnię Adama.